No, witam, witam. Jeszcze jestem z pracy. Już kończę prawie robotę swoją. Ja wrócę do domu, to ogarnę to, co mam ogarnąć, czyli wasze pozdrowienia. Muszę ogarnąć, bo jeszcze jestem w pracy. Trudno, takie jest życie. Ja mówiłem, że ja nie wiem, kiedy skończę. Jak jest, przepraszam za pierdol, to trzeba zrobić tą robotę. Dlatego tak mówię, no postarałem się jeszcze chwilowo tutaj dać informacje <laughs> tego typu. Ja też, kurde, jestem zmęczony przez ten upał. Ogólnie ja też chcę troszkę odpocząć. Jutro też do roboty. A co zrobić? Nic się nie zrobi. No i trzeba pracować na rodzinę. To jest podstawa. No ale to nie jest takie ważne szczegółowo. To jest moja sprawa prywatna, jak się mówi. Nie, no jak zrobiłem to wszystko, co miałem zrobić, pompę zainstalowałem, tego. Jeszcze parę tak elementów muszę zainstalować. No i do domu. Wreszcie do domu, do swojej żony się przytulić. No i pogoda dała zadanie ludziom. Bo jak czytałem, słyszałem tego. No ale już. Dobrze, że zeszło to słońce. Tego, tylko jest duszno. Może będzie burza, może deszczowa. Nic nie wiadomo ogólnie. Coś mi się wydaje, że zacząłem kropić, bo na mnie tego wyszedłem na chwilę, żeby z wami tutaj ogarnąć, żebyście nie, nie martwili się, jak tam takie żyje, jak tam praca i inne rzeczy. A jest taka pogoda, jakby się coś się ma zebrać, a nie może. Może cisza przed burzą. O, to właśnie to jest dobra rzecz w ogóle.
A co mam powiedzieć? No, ciężka robota, ale jest warto hajsu niż robienie streamowania na YouTubie. To jest podstawą tego. Nie robić z siebie debila. Tak mówiłem już nie raz, nie dwa, już nie będę się tutaj yy, wałkowaniem tego tematu. Po prostu powiedziałem to, co powiedziałem. A co wy macie na to zdanie, to jest wasza broszka, jak się mówi. Ogólnie. Nie wiem, co tam Koba ugotowała dla mnie. Nie wiem, tego, tego to jeszcze nie wiem. Się tam dowiem. Może zupa, może frytki, może coś. Nic nie wiem. O Jezus, jestem zmęczony. Jak legnę, to legnę. Jak się mówi. Nie, no muszę wasze te pozdrowienia ogarnąć. Tego zacząć. To będę siedział po nocach, żeby to zrobić, ale jutro do roboty na szóstą rano. I to jest to. Właśnie. Co mam powiedzieć? Pozdrawiam wszystkich, którzy słuchają mnie. Trzymajcie się. Ja skończę tą, muszę skończyć tą robotę, którą mam. Trzymajcie się, Benz.